Miliard serc i ich wspólny bicia rytm. To nasz dzień, nasz czas. Nie chcę więcej żyć w takim świecie, świecie uwięzionych ptaków. Nie chcę plasterami swoich skrzydeł miotać się w zwierzęcym strachu. Nie jestem rzeczą, twoją zabawką, bokserskim workiem, ozdobną lalką. To moje ciało, krew, moje serce. Nie skrzywdzisz mnie już nigdy więcej. To jest nasz krzyk, to jest nasz czas. To chór miliarda kobiet, a każda z nas wie, co to ból, wie, co to strach. Dziś zjednoczone w tańcu, więc razem z nami tańcz. Z nami tańcz.
One Billion Rising, nazywam się Miliard, jest to akcja ogólnoświatowa. W dwa tysiące trzynastym roku był początek tej akcji po fali gwałtów, która była w Stanach Zjednoczonych. Eve Ensler doszła do wniosku, że tak dalej być nie może i musimy zaprotestować. No i czym najlepiej protestować? Właśnie tańcem, bo w tańcu człowiek jest wolny, w tańcu nie doznaje przemocy. W tańcu też może wyrazić swoją miłość. I tańczymy od dwa tysiące trzynastego roku. Każdego roku organizujemy tą akcję właśnie w walentynki.
O naszych prawach, naszej godności, naszych potrzebach, naszej wolności. Dziś ramię w ramię tańczymy wspólnie. Jesteśmy piękne, jesteśmy dumne. To jest nasz krzyk, to jest nasz czas. To chór miliarda kobiet, a każda z nas wie, co to ból, wie, co to strach. Dziś zjednoczone w tańcu, więc razem z nami tańcz. Z nami tańcz.
Przemoc to nie tylko przemoc seksualna, to również przemoc ekonomiczna, fizyczna, ps-, psychiczna i my pro-, protestujemy przeciwko tym wszystkim formom przemocy. W tym roku akcja odbywa się pod hasłem Tylko tak oznacza zgodę. Seks bez zgody to gwałt. I właśnie na tą przemoc zwracamy uwagę.
Nie jestem rzeczą, twoją zabawką, bokserskim workiem, Ozdobną lalką, to moje ciało, krew, moje serce. Nie skrzywdzisz mnie już nigdy więcej. To jest nasz krzyk, to jest nasz czas. To ból miliarda kobiet, a każda z nas wie, co to ból, wie, co to strach. Dziś zjednoczone w tańcu, więc razem z nami tańcz. Z nami tańcz.
Też tańcem pokazujemy nasze wsparcie osobom doznającym e, różnego rodzaju przemocy. I na koniec akcji zawsze mówimy: jedna za miliard, miliard za jedną, czyli wszystkie się trzymamy razem.
Razem z nami tańcz. Z nami tańcz. Z nami tańcz. One million rising. Jedna za miliard, miliard za jedną.